Dzisiaj będzie otwieranie 300 star dropów już, bo ja mam tutaj na trzech kontach 100 star dropów, więc żeby nie przedłużać, zaczynamy. Tak będzie na pewno dużo. O, epicki za pierwszym razem. O, skin do Colta.
Siema.
Super. A, jeszcze jest ze mną Mario 70. Zapomniałem.
Już w stronie Max 70 i otwieramy 100 star drop.
A znowu epic. No, on też otwiera, będziemy wam mówić, jak coś ciekawego dropnie. A jak chcecie zobaczyć wszystko, to wpadajcie na jego kanał.
Ojej. Bardzo.
Cały czas. Teraz rzadkie już nie są fajne. O, legendarny!
Legendary.
Legendarny, dobra. I? Może postać? Sam! Ej, super!
Sam epicki ma.
Bo on jest teraz mega dobry po buffie. Bo dostał przed chwilą buffa. Dobra, rzadki. To będzie długi odcinek. Ciekawe, ile już otworzyliśmy, nawet tego nie liczę.
No ja też. To po prostu klikam.
Ja się tam cieszę. Ale sam dobra postać jest teraz. Fajnie. O, epic.
Mój najlepszy to epic na razie.
O, kredyty. 100 kredytów.
Emotka do
Epic. Cały czas mam epiki.
Mes.
Epiki raz. O, bardzo rzadki. Dobra, lecimy. Rzadki.
Rzadki.
Rzadki. <laughs>
My pewnie nawet w połowie nie jesteśmy, już minuta minęła.
No wow, my mamy pewnie z 12 tych startupów.
Epic.
Ej, o, mityczny.
Mythic.
Dobrze.
O!
<laughs> Punkty.
Kurde.
O, spray do 8-bitowca.
O, fajnie.
Nawet nie wiem, jaki on ma spray w sumie.
Epic.
Bardzo rzadki. Dobra, rzadki. Rzadki, epicki.
Dobra.
O, o, gaz.
Epic. O. Spray do Bimia.
Fajnie.
Epic.
Mityczny, mityczny. I co dostanę z mityka?
Spray do Barona.
O jest, gadżet do Greya.
To już jest lepsze niż...
No tak. Lepsze niż spraye wszystkie.
No.
O, emotka do Greya. XD. Zaraz mi tu całego builda Greya zbudują. Dobra, robimy taktykę na otwieranie stardropów.
O kurde, co jest? Ale dobra, przynajmniej coraz bliżej Asha jesteśmy.
Robimy taktykę.
W ogóle wczoraj miałem legendary, ale nie miałem apki i nie nagrałem, ale wleciał mi czuk.
Jezu. Czuk? Chyba czak.
Czak. Ja na to mówię czuk. <laughs> Czy czas.
O nie, epicki. Ej, my to będziemy 100 lat. O! Skin do Barleya.
O.
Ten czerwony, on jest ładniejszy.
No.
A kosztuje tylko 1000 blingu. Ale nie opłaca się go kupować, nie, ale jak wydropi, to fajnie.
No, ale nie opłaca się go kupować.
Ile ja będę miał...
Skin do Tiga!
A on chciał go wczoraj kupić.
No.
O, mityk za pierwszym klikiem.
Dosłownie.
Kolejny mityk, to już drugi. Dobra. Jest emotka do Colta.
Jest. Wiesz, ile ja już emotek dostałem z Epika?
No tak, z epików to często jest. A ja się cieszę, bo będę miał strasznie dużo golda. Gold się przyda. Bo ja mam strasznie dużo tych ulepszaczy.
No.
Nie mogłem nic ulepszyć, miałem 100 golda.
50 blingu.
Ej.
Przyda się.
Dobra, otwieramy na metodę 5 click. Bardzo rzadki.
Kurde. Nic nie ma.
Rzadki. Nic ciekawego.
Nie, to już 3 minuty trwa.
Ciekawe. No, 4 już u mnie prawie. Rzadki. Legendarny! Legendarny!
On ma już dwa legendarne ma.
Dobra. Dobra, już drugi legendarny i?
On ma...
O Jezu, jak go tak nie lubię.
O skin...
On jest tak brzydki.
To jest ten...
Mi się on totalnie nie podoba.
Ty wydrobiłeś najrzadszego skina do Barleya.
On kosztuje 2700 blingu.
No i?
O, jeszcze fajna emotka, dobra.
A.
Ale ten skin jest brzydki.
On jest ładny.
Nie.
I się tam...
No, dla każdego coś innego, nie?
O, spray do bo.
O, ja go mam. On jest fajny. Bo teraz jest fajna mapa na Bona, ten, jak to się nazywa? Batalii. O.
Epic.
W ogóle ta mapa na batalii to jest świetna mapa. Mój kolega wczoraj...
Spray do Ems.
Co? Ile ty spraw dostajesz?
Nie wiem. Ja bym chciał jakąś postać.
No ja już dostałem sama i pewnie nic więcej nie dostanę.
Ja bym się ucieszył, gdybym dostał doga.
No chłopie, Duck jest tak dobry. Duck po buffie jest tak OP. On powinien, po tym buffie on mógłby być spokojnie legendarny.
O, zaraz bliżej Asha.
No i on zaraz Asha będzie miał za kredyty.
No dosłownie.
O, ja jeszcze mam tam 2000 kredytów na Sandy. Jeszcze sobie trochę poczekam. Chyba że teraz mi dropnie 1000 kredytów z jakiegoś lega.
No to by było śmieszne.
O, kredyty. Ale ja bym... O, mityczny i...
Mythic!
O Jezus ma.
Spray. Jezu.
Epicki. Jak ktoś będzie chciał, to policzcie, ile było u mnie jakich stardropów.
Jeśli ktoś...
Rzadkich, bardzo rzadkich, epickich.
No, u mnie tak samo.
No.
Ale dosłownie nie wiem, komu będzie się chciał to <laughs> oglądać.
O, mityczny kolejny! Co jest? O Jezu. Gadżet. O, co jest?
Ten
Drugi pod rząd.
w ogóle dostałem spray.
Byleby się... Penny Mroczny Króliczek.
O.
Fajnie. On jest nawet ładniej. No co jest?
No, co jest?
Co jest? Trzy pod rząd.
No ja jeszcze...
O! Dobra! OP! To jest OP.
Ej, no. Dosłownie.
Miałem dwa mityki pod rząd. Co jest? I legę.
A ja zaraz bliżej Asha.
<laughs> U ciebie, ani jedno.
Miko. Emotka do Miko.
U mnie świetnie to idzie, nie? Ja się tam cieszę. Dla mnie? Ja już jestem wygranym tego odcinka.
Ja chętnie bym się ucieszył, jakbym przynajmniej więcej mityków dostał.
Jednego legę miał. Albo jednego legę chociaż.
No.
Życzę ci, żeby... Jeżeli aż ci teraz wydropi, to będzie beka.
Raczej nie.
Epic, no. O, Mandy.
Skin do Mandy.
A nie, skin. Dobra.
Przecież MC.
Też taką mam. Ona kosztuje 1000 blingów.
MC. McDonald's. MC.
<laughs> Nigdy tego nie zauważyłem. Ale będę miał takie setki tego golda. O, wkurzony Griff.
No Jezu, to już
Nie wiem, ile my już tego otworzyliśmy, ale ja już nic więcej nie dostałem. To jest niemożliwe. Dostałem już... O, płaczący Grey. Mówiłem, że cały czas do Greya dostaję.
<laughs> cały katalog zaraz do Greya dostanie.
No, no, fajnie by było, bo ten Noir jest ładny.
No.
O, epicki. Jezu, ja będę miał tutaj rekord świata w epickich. Ej, ale zazdroszczę ludziom ze 100 legendarnymi, nie? Przecież to jest... 100 legendarny to jest na pewno jakaś legenda wydropi. Chyba, że tak...
O, już mam 1000 ulepszaczy.
Chyba, że taki Juan Carlos dostanie, nie? 1000... 100 legę, nie? To jest zmarnowanie tych 100 legę, nie?
No.
O, mityk!
Bez sensu, żeby ludzie, którzy mają sławy,
Mityczny kolejny, co jest? To już wszystko... No nie!
ale to sława, fajne.
Ale ja nie gram tikiem!
Mytyk.
O! Ja nie gram tikiem.
No,
A Koletkę lubisz?
lubię, ale no z mityka.
O! Bonnie! Jednorożec. On jest nawet ładny.
No widzisz?
Ale z bardzo rzadkiego. Czy tam z mity epickiego. Nawet nie popatrzyłem. O Jezu, ile to będzie trwało!
Zobaczysz sobie na odcinku.
Ja w to nie wierzę.
No ja też nie wierzę, że cały czas będę mieć... No dajcie więcej tych mityków.
O, skończyło się!
No to by się już skończyło.
Nie, nie chciałem tego kupować, sorry, źle klikłem. Ile teraz tego mamy? 3000 golda. I ile mam ulepszaczy? 4000. O, czy ja mogę ulepszyć?
Emotkę z...
Mogę ulepszyć Spike'a na 11.
O, fajnie.
Dobra, super. Ale chyba wolę tą Charlie.
No, Charlie też się opłaca.
Charlie i... Czy mogę sobie ją kupić? Nie, jeszcze nie. Dobra, to poczekamy jeszcze. Bo Charlie też mam do niej hiperka. Kupię sobie kiedyś. Ale dobra, mamy... Dobrze nam poleciało.
Ja idę...
Mamy Sama.
No.
Gadżet do Greya. Są skin do Bonnie.
No. O, tą samą emotkę do Tika dostałem, co ty.
Jednorożec. Gadżet do Stu. Co jeszcze dropło? Gdzie jest mój Barley? Hypercharge do El Primo. Gdzie jest Barley? Gdzie jest Barley? Gdzie jest Barley? Gdzie mam Barleya? Nie zauważyłem.
Może prawie na samym dole.
Właśnie gdzieś pewnie no do... O, jest. I raz, dwa skiny. Ej, ja chyba będę grał tym czerwonym czarodziejem albo jednorożcem.
Jednorożec też.
Nie wiem, chyba sobie będę grał tym. No i tak jest brzydki. No, to jest pierwsze 100. Ja się cieszę. Idziemy na kolejne konto. O, w ogóle Brawl Stars mi się przestawił, ale okej. Mam nadzieję, że będę miał to jeszcze 200, czy mam tam na kolejnym koncie jeszcze jedno.
Znowu bardzo rzadko.
Dobra, mam.
Nawet mitycznego nie.
Jak ty się wyrażasz, młody człowieku?
Ja też przez długi czas nie miałem mityka.
Dobra, rzadki, cały czas rzadkie. O, mityk! W ogóle wow. I? O, a nie, to jest fajne akurat.
O, to jest dobre.
A tu nie będą...
O, mityczny!
O!
O, skin. Hopę!
O, wal! A, bo! A nie.
Nie, skin do <laughs>
A, Franek! Wiesz co? To jest
Pana P dostałem!
moja wymarzona postać!
Ja takie słyszę, że coś się kręci. Pompy.
Ty chcesz mnie zdenerwować, tak jak na angielskim.
Wiem. Już myślałem, że nic nie, że ten.
No ale to nie jest jego wina, że wydropił pana P.
No, o, mityczny.
B!
Nie.
O, i dobrze.
O!
Kolejny mityk na twarz.
Nie.
Dobrze!
O, dobra, ten spray jest fajny.
Mityk! Pan P? Pan P.
Pan
Będę cały czas straszny. Nawet nie wiedziałem, że da się dropnąć pana P. Z tych.
Da się.
Da się stworzyć każdą postać.
No ale mityk to rzadkość chyba, nie?
No, legendarna.
O, blink!
Legendarna jest bardzo rzadka.
No legendarny, przecież mi Chester dropnął.
Opie legendarna z legendarnego jest rzadka, no to.
No to chwilę sobie potwieramy te 100 dropów. Jeszcze. O, Spridorika dostałem. Dobrze ci tak. O, epic.
Mam już trzy te mityczne.
Chłop dostał Mistera P. O, mityk!
Dostałem dwa.
To już czwarty chyba. Pan P? Pan P? O Boże. Jakbym dostał pana P, to zacząłbym spamić to konto i nic więcej.
Serio?
No. O, wkurzona Nita. A ja mam jeszcze... Ja tam z siebie jestem dumny, bo będę miał... O, legę! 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 Dobra, i?
Skin do tego. Za 1000 blingów.
To wcale nie tak, że ja to kupiłem. To nie jest za 1000 blingów, za 2700.
Za 1000.
I się brzydko wyrażasz bardzo, wiesz?
A to słyszysz?
Family friendly.
To wycisz po prostu.
Ta aplikacja tak nie działa.
No właśnie, Franek.
No działa.
Dobra, o, mityk.
Ty masz jakiś piąty mity, jeden legendarny, ja trzy mity.
No, ja mam szczęście cały czas. <laughs>
No co? Ja też mam jeszcze jedną kur.
Patrzcie, co mi dropło.
Edgar! Dostałem Edgara!
Patrz, co mi dropło.
Dostałem Edgara!
Patrz, co mi dropło.
Ta, widzę, że to w sklepie. Dostałem Edgara, beka ze mnie! No nie! Bardzo rzadki. O, mityczny, dobra.
O, mityczny. Nareszcie.
No.
Ziemniak godny jest Polaka.
O!
Mariusz!
Ziemniak
Colt, skin do Colta.
O, <laughs> też go dzisiaj dostałem.
godny.
O, bardzo rzadki.
Pola.
4 mityczne.
Święto ziemniaka.
Ziemniaka.
A ja to wolniej otwieram, więc...
Ale nie wiem czemu, ale to mi się bardzo podoba.
Ani żadnego legendarnego jeszcze nie mam.
Nie. Ja... <laughs> Coś mówiłem!
No co?
A to tak samo mi się podoba.
O Boże! To jest zostawił... O! O! Super, ten lepszy. Do szelki.
No, na gadżet z daleka, no to...
O, epicki. Czekam na kolejny.
Mityczny.
O, Stu! A nie, to skin. Stu już mam.
O, coś dostałem!
No co? I ty jeszcze narzekasz! I ty jeszcze narzekasz!
Tak, jeszcze narzekam, jeszcze narzekam.
A weź się! Weź się! Ja dostałem dopiero jedną.
Skin do gasa.
A weź. Ty jeszcze narzekasz? Bo dostał dwa mityki i narzeka!
5 już.
Ale postaci mityczne. Dobra, ja tam się cieszę, miałem kolejne trzy lege. Dużo mitycznych.
Ale rzadkiego jeszcze legendarnego nie dostałem.
Sigma!
Ja dostaję lepszy drop.
Ej, w sklepie się pojawił on i on.
Chłopie, ja z mitycznych dostaję lepszy drop niż z legendarnych, czaj?
No, o! Nie, ale ten był. Ten był. Ten finał Bustryko był w sklepie.
Epicki.
No.
Bo przecież ty zrobiłeś Ligę Mocy, nie?
Mityczny.
Zrobiłem, ale bym musiał kupić wtedy.
Na 5000 tylko.
Trzy kręci. A nie, gadżet.
O! Drugi spray do Tary, a nie.
O, ten gadżet do Tary jest ten.
To był spray do Tary.
Nie, to był gadżet do Tary.
To był spray do Tary u mnie.
To był. A, u mnie.
A, ty dostałeś gadżet, dobra, ja dostałem spray, dobra. Dostałem właśnie... O, dostałem do Broka spray w ogóle.
No mi się ten kot podoba.
Ja go mam chyba.
Ale sobie zbieram na tego skarneta. Ale to też jest mega ładne.
Jezu.
50 blingu.
Wow.
Dużo już. 70 blingu już dostałem.
Ciekawe, ile... Nie dostanę na tym koncie żadnej postaci, nie? O.
Dostałeś tego, Edgara.
A, no tak. O, on jest fajny!
O!
Ja go chciałem na górę.
A dostałem do 8 bitowca.
Ja go chciałem na... Ja dużo dostawałem spray na tamtym koncie, też dostałem do 8 bitowca. To jest najładniejszy skin. Spray, ja go chciałem na...
Barley.
O, bardzo. Nie, skin bardzo.
To już drugi...
Skin do Barley.
To już czwarty skin do Barleya dzisiaj. No nie, bez jaj.
O, i też legendarny!
Legendarny!
Dobra, nareszcie.
Jezu, jak ja się drę. I dostaliśmy parę.
I gówno. Star Power! Star Power! O, dobra, on jest dobry, on jest fajny.
O, Jezu. On jest fajny. On jest do trików nawet do Mike'a fajny. Dobra. Picki.
Epicki.
<laughs> Ja mam wyciszone dźwięki, bo mi przeszkadzają.
No bo...
Bardzo rzadki.
Rare. Rare.
Już nic nie będzie, nie? Mogę się... O, dostałem spray w ogóle, nawet nie wiem do czego. Później sobie zobaczę.
Ja tak wolno to otwieram. Super rare.
Ja szybko. Ja szybko, bo wiem, że tak będę miał jeszcze bardzo dużo.
Ja mam tylko 100. Rare.
Ja mam jeszcze 200. Ja mam jeszcze 100 w sumie.
Rare. Super rare.
Jesteś głupi!
Ronaldo.
Ronaldo cię zaprosił, widziałem.
I mnie wywaliło przez chwilę ze Stardropów.
O nie! O nie, to byłoby najgorsze!
Ale nie, to by ci odebrało wszystko, ty byś nie, tylko nie wiedziałbyś ty co.
O! No pewnie tak. Nie dałoby ci strasznie dużo rzeczy. O. Czyli dostałem Edgara. Czyli dostałem Edgara. No to idziemy na kolejne konto. <laughs> Chwilę poczekam.
Jeszcze jakieś 50 stardropów mi zostało tak około.
Mi zostało jeszcze 100, równiutko. Ciekawe, czy tu też dostanę Edgara.
O, legendarny Zapickiego od razu.
O, dobra. Ja mam tu jeszcze te do otworzenia. Jaki tryhard.
Kręci się coś.
Ono?
Perła.
Perła!
Perły.
Zazdro! Znaczy ja ją mam, nie? Ale...
<laughs> Trzy postaci. Pierwszy?
Z tych...
To jest pierwszy?
Nie, to jest drugi, ale z tych nawet nie ze 100. To nawet nie ze 100, to jest innych.
<laughs> Jak? To jest ustawione!
<laughs> To jest ustawione! Patrz, to było z tych. To były 3 dropy. Kolejny jeden.
<laughs> Co, że coś kupiłeś?
No i co ty mówić, no?
O, że 100 kliknąłem, okej, to sobie pootwieram. No dobra, no co?
No chyba, że kliknąłeś C5.
Ja kliknąłem 100, kliknąłem 1 albo 100. Nie kliknąłem piątki. Dobra, to chwilę sobie pootwieramy. Bardzo rzadki! Ale ja będę miał strasznie dużo tych bardzo rzadkich.
O, blink kolejny.
Ej, gdyby wprowadzili teraz event, kto otworzy więcej star dropów, be like.
Rare.
Aha.
Rare.
Przed chwilą był... Ten event będzie mega rzadko, takie wielkie eventy.
Epicki.
Rzadki. Mityk! Za pierwszym klikiem.
Co to? O, do Angelo dostałem spray.
Mityk!
Aha.
No ja to dropłem.
O! Dobra, Barley. Czy tam skin? <laughs> Co jest?
Ten sam spray.
Piąty skin do Barleya! Piąty!
I dwa takie same.
Trzy. Bo dostałem jeszcze przecież te dwa czarodzieje czerwone.
No tak, ale dwa takie same, że...
Trzy, Mariusz, trzy.
Nie do...
Cztery w sumie.
Chyba jeszcze jakieś 20 star dropów mi zostało.
Cztery dostałeś na trzech kontach dostałeś cztery razy takie same.
Nie! Ja mówię, że dostałem...
O, ośmiobitowiec.
O, ośmiobitowiec. Fajnie. Epic. Bardzo rzadki.
Epicki.
Ja to do dłużej od ciebie.
No tak.
O, tych 100 tych.
I jak myślicie? Ja myślę, że nic mi nie wypadnie. Max 1000 golda.
Postać będzie.
Nie, nic. Nic nie zrobi.
Włącz te dźwięki. O, Angelo dostał.
A XD, Angelo, fajnie, fajnie. I like it, I love it. Epic. Angelo w sumie jeszcze go na tym koncie nawet nie miałem.
O, spray.
O, Jessie.
Chłopie, ja mam tak mało.
Ja spray cały czas dropię.
No chłopie, ja. Znaczy spray są fajne.
No tak, spray są fajne. Ja to lubię.
Bardziej jak są do każdej postaci, że możesz.
No właśnie nie, najlepsze są te do ogólne. Te ogólne są lepsze.
No właśnie o to mi chodzi. Że do każdej postaci ogólnie.
A no to dobra, to w sumie tak. Dobra, jestem ułomny, nie rozumiesz.
Jeszcze jakieś 20 startupów mi zostało.
No mi zostało jeszcze tak za 5.
A nie, właśnie skończyło mi się. Czy ja właśnie kliknąłem w 90?
Za 6 zł.
Za 5! Ciekawe, ciekawe, ale nie mogę kupować.
Ja nie będę kupował. Pay to win? No, no, no.
Co za 5?
Za 6 zł jest 90 gemów.
Pay to win?
U mnie nie ma tego.
U mnie też nie.
O, i 5 rzeczy mam do odebrania.
No, czyli ty ani jednej postaci. A nie, ty dostałeś dwie postaci właśnie.
Jeden Star Power do Dynamike'a drugi. No i wywalaj mi stąd.
No czemu?
Bo jeszcze nie. Drugi. Na razie dobrze. Jak mam gadżety i do Tary, i do Dynamike'a.
No, ten gadżet fajny jest na widzenie.
Tak, i do Dynamike'a też jest. A ja nie wiem, jak on działa. Tak.
Tym.
Ale o co ci chodzi?
O, dobra.
O który?
I trzy postacie.
Nie, to co by mega dobrze dropło.
Perła, Jean i Pan P.
A weź.
Mam 4000. O, dobra. Idę sobie kupić do Piperki i ten Gira.
Ty wszystkie giry do niej kupisz zaraz.
I teraz idę sobie pana P ulepszyć.
Nie kupisz sobie do niej gira czy kolejnego?
Nie, bo na widzenie jest słabe.
Jak twoja ulubiona postać, to powinieneś
Czekaj.
A co te widzenie daje?
mieć wszystkie.
Dobra, pan P jest najlepszą postacią z tych wszystkich.
Po uderzeniu tym.
Wiem.
No po.
A, dobra, odpychanie. Dobra, to kupuję.
Ja w ogóle nie gram Ginem.
Do Gina sobie kupiłem.
Gin jest słaby.
Nie. Gin jest dobry na pipe.
Gin rzuca taką słową.
Ej, dawaj gromy! Ej, mogę z kimś zagrać z was Shelly plus Gin.
Możemy, no w sumie.
Możemy. Ja mam ją na dziewiątej
Możemy.
O, jeszcze jest fajna mapa na niego.
mocy. Ja mam na dziewiątej mocy.
Gin strzela pewnym słowem.
Czym?
Ja ci nie powiem, bo to brzydki wyraz. Family friendly. Family friendly.
Really friendly, no.
No dobra. Ciekawe, czy coś dostanę. Epic, epic, epic.
Ej. Yo, bro.
Epickie, cały czas epickie.
Skąd on ma ulta? Ty. Aha.
Aha, to jest taki sam jak gadżet jak na MZ.
Tak. Tylko 500 zadaję, po co ja na to gadżety wziąłem?
Nie wiem.
Naładuję ulta i idę rozwalić kogoś.
Rzadki, ja już nic ciekawego nie dostanę. I tak w sumie mam za dobre dzisiaj szczęście.
No dawaj tego ulta. <laughs> Ja go zabiłem.
Bardzo rzadki.
Oni w ogóle nie strzelają.
Rzadki, bardzo rzadki.
O! Jednak strzelają! A.
Bardzo rzadki.
Te boty jednak strzelają.
Ała, dobra. Nic ciekawego nie dropię. Tak wiem, że super, masz włączone dźwięki. Epicki.
Dobra.
Jackie.
Chodź tu, Mariusz.
No, na razie gram na kap. Ale będę mógł zabić.
Nie, ja nic nie dostanę, nie?
No i robimy. Jaką masz rangę na Piper? Nie na Piper, tylko na...
Chyba 20, jak dobrze pamiętam.
Nie na Piper.
No, wiem, na Shelly 20.
Na Shelly.
Wiem, że ci chodzi o Shelly.
No to będziesz grał z 6 pucharkami ogólnie.
Ale
Ej, Tomek, mogę pograć
Polecam.
nie jestem pewny.
Mr. P? Mogę pograć u ciebie później Mr. P? Czy nie?
Ja gadżetu do niego nie kupiłem.
No i?
Ja mam 7. moc na nim.
To będę mógł później u ciebie nim pograć?
No potem. No przecież masz ten na nulsach.
Bo wczoraj nie mógł. No i chcę sobie tu pograć, bo na nulsach to tryhardy dostałem.
A, mityczny.
Ale cały czas nic nie dostałem to.
I okazuje się... A. Okazuje się, że nie dostajesz żadnego... W ogóle pana blink mój.
No tak.
1, 2, 3, 4.
Chłop mam 1234 blingu! Ja na tym koncie nic ciekawego nie dostałem.
Okazuje się, że nie ma włączonego nagrywania.
Jest. Jest włączony, jest.
Daj otworzyć jednego. O. Mityczny.
Kolejny mityk.
Daj otworzyć.
A to masz szczęście, ja nie mogę.
Mogę jednego. Jeszcze. Jeszcze jednego. Kliknę od razu 5 palcami. No, ale nie tego.
<laughs> Też umiem five klika. Kto nie umie five klika?
O.
Four klik zrobił.
No bo kliknąłem w etui.
Six. Click.
Po co się sześć klik?
Dobra, no dołącz do mnie.
No poczekaj. Jestem w środku rundy.
Poczekajcie. Bo. Ej, i tak najlepszy drop miałem na głównym koncie. Ej, tu mi robią builda na Poco. Już same emotki do Poco drobię.
To coś oznacza.
Ja mam na nim prawie 20 rangę na głównym koncie.
Dobra, czekaj, ja sobie Ej, a co jeżeli bym sobie założył nowe konto? Jak to zrobić?
Nie, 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 nie dostaniesz.
Nie, nie rób sobie tego lepiej. Bo możesz te usunąć przypadkiem.
Ale nie jakby nie...
No nie, nie rób tego. Bo to musiał być na innym urządzeniu, gdzie jesteś za ten.
Serio? Nie.
Tak.
Tak nie jest.
Jest. A możesz zapomnieć.
18 rangę mam.
Dobra, ja sobie robię 15.
Mam 9. moc, ale mam sam gadżet.
O, mityk!
No to się Jackie.
O, Jackie! A nie, budowlany Jackie.
Let it go! Fantastical!
A on ma tego skina z karnetu.
Mhm.
O, skończyłem.
Nie, masz jeszcze jeden.
Mam jeszcze 5.
Miałem iść do biblioteki, to pójdę, jak będę wracał. I nie ma botów.
Mam jeszcze 5 star dropów. I takie 5 legendarnych.
Miała być tam emotka z Piperką, bo dałem tam love. To serduszko. Chodź tu, bo ja mało biję.
Ty bijesz 1700.
600.
Właśnie. Mityk. Kolejny mityczek. Nie, to nawet nie zrobię. Jezus, 100 blingu!
Naładuj se ulta i idziemy ten.
Nie, na tym koncie nic nie dostałem.
Dobra, mamy 5 cubów.
Ała, ała, ała.
Co dostałem na tym koncie? 0. A.
Idźmy nie stąd!
No dobra, dostałem dwie postaci, co ja narzekam. Więc naura.